Siema ludzie, z tej strony Rivlo.
Imię, Nazwisko.
Witam was w kolejnym odcinku, w zasadzie może nie kolejnym, ale w pierwszym odcinku z Bedwarsów. Jest ze mną Popej i Virmax. Przywitajcie się.
Witam.
Jestem koksem, elo.
Tak, Virmax jest koksem, gramy sobie tutaj na Bedwarsy, jak za dawnych lat. No akurat tutaj różowiutki kolorek nam wyszedł. E no dobra, Popej zajmie się obudową łóżka. No i no cóż, postanowiliśmy sobie te stare czasy sprzed paru lat powspominać i pograć sobie na Bedwarsach. Tutaj przed, od...
Ej, tu są diaksy.
przed odcinkiem trochę graliśmy. No i wyszło...
Ej, budują się do nas, budują się do nas, szybko.
I wyszło ogólnie kozacko, więc postanowiliśmy coś nagrać.
Szybko.
Albo nam się uda, albo się nie uda. Gramy do skutku.
Buduj.
No i gramy tak na chillku, bez jakiegoś tam specjalnego prowadzenia odcinka. Po prostu sobie gramy tak, jakbyśmy grali normalnie. Uda się albo się nie uda. No jak widać, <laughs> nie udaje się na razie, ale to zobaczymy wszystko na luzie.
Jak zawsze.
Śmieć zajebany, kurwa, zniszczył łóżko.
No nie mogę już wytrzymać tej gry.
No nie mamy łóżka.
<laughs> Dobra, schodem.
Tego to... Shit. Popej, uważaj!
Dobra, wychodź.
Help. Dobra, git.
No, został śmieć.
Ale criticalsy napierdzielałem. Będzie słychać na odcinku, jak waliłem w klapkę.
No nie leżę.
Kurde, no nie pykło tym razem.
Ale tego nie można wstawiać takich przegranych gierek.
Dobra. No właśnie, no bo przecież...
Dobra, to się, to się wytnie, to się wytnie.
To...
Jakiegoś tam highlighta wrzucę. Lecimy sobie z kolejną gierką, nie poddajemy się.
Jeszcze chcę grać. To gówno.
Dobra, Popej. Zabudowujesz łóżka, my z Virmaxem lecimy w świat, na diamenty i tak dalej.
No. Nie wiem, nie wiem jeszcze.
Dobra, tu, tu są te blisko te diamenty.
Ogólnie widzowie, mnie już, mnie już boli twarz, bo ja to tyle razy powtarzam to samo.
Odsuń się, kurwa.
Wy tego zapewne nie słyszycie, bo ja wszystkie gry, które nam się nie udały, wyciąłem, ale dobra.
No a jest ich pewnie z cztery tysiące.
Żeby było, że jesteśmy idealni, nie wiesz.
No wełną, no już Popej, nie przesadzaj.
Dobra, cicho bądź.
Tak nie wolno. Zabudowuję się endstone'em.
Wie, jak urodzili, to, to ci kurwa z wagą. Ha, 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 ha.
Gdzie te diaksy? Gdzie te diaksy? Tam. Cztery wiatry, cztery wiatry.
Dobra. Gdzie to wiatry, gdzie to wiatry? Cztery wiatry, cztery wiatry. Cztery wiatry, cztery wiatry. Cztery wiatry.
Dobra, i idziemy też na tym czerwonym, tak? Nie mają obudowanego.
Dobra, dobra, dawaj.
Można? Czemu, czemu by nie?
Gdzie, gdzie są czerwoni? Dobra, tam są. Co było? Chyba nie na mnie.
Nie mają łóżka obudowanego.
Dobra, no to ja się wpieprzam. Ej, bo cię pizga chłop, nie? Zaraz gruby.
No widziałem. Widzie, widziałeś, jaką on pięć I Q akcję zrobił?
Nie mają łóżka.
Nie mają?
Pięknie, pięknie, Virmax, tak miało być.
Nie, nie mają już.
Klepiemy, klepiemy ich. Mamy jeszcze łóżko, to na chillku.
Gram diaksa, nie chcę się bić.
Super szkoła dobrze robią.
Dobrze robią.
Dobra, leży jeden.
A drugiego porobimy.
Dobra, leży drugi, nie?
Albo, albo i nie, albo i nie.
Nie wyrobiłeś go? Weź, ja mu cztery, cztery serduszka chyba H P.
Kurde, no ale już miał loła.
No nie, no spadłem w dziursko, ty. Zepchnął mnie śmieć. Ale...
Kurde, mnie też zepchnął.
Dobra, ty, teraz trzeba tak iść, żeby nas nie zepchnął. Nie, leży.
Gdzie, co? Uciekł mi spod miecza, ale się miałem mindfuck. Dobra, sam się zabił.
Ale ten jest lepszy, kurde.
Wreszcie spadł.
Leży?
No.
Dobra, to idziemy mu y, farmić tych, jego itemy, nie?
Oczywiście. Trzeba zczyścić skrzynki, jeśli miał.
No właśnie, nie?
Ile mamy diaksów? Mamy jakiekolwiek?
Pięć.
Łe, dużo. Dobra, to ja coś zaraz kupuję.
No coś mamy. Czy nic nie mieli?
Iron Forge.
Ej, bo nie...
Dobra, teraz zbieramy na Golden Forge'a i tyle.
A obudowę łóżka robić, czy nie?
Oczywiście, cały czas.
No zrób jeszcze trochę.
Okej.
Tyle, ile się da. Dobra, kupiłem tu sobie od nich yy, Endstone'a i wracam do nas.
Dobra, to, to, my, to myślę, że to jest ten meczek właśnie.
Tak mi się wydaje. Tutaj pójdzie nam git, tak coś czuję.
Bo tyle, tyle nam się nie udało, że teraz musi nam się udać.
Yo.
Oprócz błękitnego nieba.
Kupię nam healowanie, to też się przyda.
Dobra. No.
A teraz na piecyk i sharpnessy typowo armor. I tego typu sprawy.
Ja już mam go.
Uważajcie, zielony leci. Coverujcie, bo ja tu endstone'a mam.
Nie działa? Dobra, ja go zabiję, chłopie, nie? Gdzie on jest? No, no dobra, dostanie lepę na ryj i się
Tam od boku.
On ma
Dobra, ale
składa.
fireballa! On ma fireballa!
gonimy go, gonimy go. No właśnie, groźne.
Nie wiem, dostanie strzał na ryj i się poskłada od razu, nie?
Coveruję tu.
Uważajcie.
Ale przestrzału nie ma na niego.
To cofnijmy, cofnijmy, cofnijmy może.
Nie, gonimy, gonimy go.
Kurwa.
Ja idę patrzeć tu bazę, żeby nikt nie się nie dobudował.
Nie no, gonimy cwela, nie? On ma łóżko? Ma.
Gonimy szmatę do samej bazy.
To gońcie.
Jak nas zaatakował, to...
Do samej bazy, albo jeszcze paskę mu zrajdujemy. Dobra, rajdujemy go.
Ale przeskoczyłem nad nim, milion I Q. Dobra, pomóż mi go zrzucić. Shit, dobił mnie.
Kurde! Ja chciałem iść na ten, go itemy zabrać od razu w sumie. Było dwieście.
Ale dobra, lecimy teraz na niego, bo mnie zdenerwował.
Nie no nie, nie ma co. A jakie ma zabudowę łóżka?
Ej, mamy jakieś złoto, bo ja bez zbroi nadal biegam.
No. Ja przepiłem od...
Na co przepiliście to złoto?
Ja na zbrojkę do siebie jeszcze coś.
Moi drodzy koledzy.
Ej, a co zrobić? Już mur budować?
Ja robię mur teraz.
Dobra, zróbmy zaraz Sharpnessa.
Można. Można.
Bo Sharpness jest zero cztery, nie? Ta. To idę po te dwa diamenty.
A potem pieca.
Zieloni idą nam na diaksy. To szybko biorę. Mam akurat dwa.
Diaksy to tam wiesz, byleby na bazę nie wbijali.
Uważaj, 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 idzie tu.
Gdzie ten cwel idzie? Idzie, idzie, no.
Kurde, siedem, siedem tego. Yy, Endstone'a poszło, ale trudno. Dobrze, że Sharpnessa kupiłeś.
To jest, no, chłop.
Yy, ale dużo golda straciłem, trudno.
Nie, Jezu, no. No, naprawdę. Szkoda. Szkoda trochę, nie? Sam powiedzieć.
Dobra, ja sobie chyba na emeraldy pójdę. Może na emeraldową sobie uzbieram, na diaksową i tyle.
Trudno, ale szkoda. Też na... Co na diaksową chłopie, to ci mogę... Nie, nie, nic nie, nic nie zbierasz chłopie, nie?
Zbroję.
Bo ja sobie zbieram na nim.
A czemu ty?
No bo... No bo tak, tak stwierdziłem sobie.
Ty masz już ar Arronową.
To będę miał jeszcze diaksową.
Arionową.
Idziemy na piecyk.
Dobra, buduję jakąś skybase'a, nie?
siedem, sześć, pięć, dawaj, dawaj, emerald. Ogólnie jeszcze sporo tych teamów jest, poza nami jeszcze trzech. Ci zieloni mają, kurde, obudowę z wełny, to tak trochę nubsko wygląda. Ale nie wiem, jak to jest w praktyce. Dwa emeraldy już mam, no i co pajacu?
Ja mam jeden.
No i co pajacu, co pajacu?
No co pajacujesz, nie?
No i co teraz?
No to już jest na zbrojkę dla mnie.
No może nie jest, nie? Bo będę wekuję, a że...
My jesteśmy blue, bo już zwątpiłem, dobra. Chyba tak.
Dobra, ja też mam kolejnego emeralda.
Ej, dobra, to masz tu na zbrojkę już, gryba.
No to git.
Tylko, że ty, że... Chodź zobacz, nie? Bo jest złota dwadzieścia dwa, więc...
Weź się ogarnij.
Wy ma...
Więc no... Zbrojkę to...
Nie gadaj, że ty sobie diaksa teraz kupujesz. Ja cię zarżnę.
Nie wiem, chłopie, nie? Właśnie, bo mam tylko pięć emeraldów, no nie wiem, co on z nim zrobi.
Virmax, dawaj mnie to tego emeralda, bo, bo mi tu Popej chce przećpać to.
Tylko nie prześpię, chłopie, ja na siebie to założę.
Masz, leży tam. Jeszcze jak to robimy coś?
Gdzie, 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 gdzie?
Yy...
Dobra, mam go.
Armora, armora robimy? Ta, armora.
Mhm.
Czy piecyk? A nie, dobra, nie, nie.
A, jeszcze nie wiem, co robimy.
Armor.
Ja bym chciał piecyka w sumie, ale...
Ale nie ma akurat.
Dobra, ja już diaksa mam.
No nie będziemy mieli, dobra.
Elegancko, dwa levele wyżej. Dobra, proszę państwa, ja dalej robię mur.
Proszę państwa.
Mur to jest najlepsza taktyka obronna na wszystkich Bedwarsach. Od tej strony nie jest nam aż taki mur potrzebny, ale od drugiej trzeba go powiększyć.
Jezu, co za kutas? O kurde.
Ja mam łuk, ja trafalę do nich.
Z łuku to super. Cieszę się.
A mnie cwel zaczął gonić, tych z łuku do mnie napieprzał.
Mm, trzeba to przejście jakoś wykminić tutaj. Może tak? Tak.
Dobra, gdzie jest? Znaczy, gdzie jest nasza baska? No nie pamiętam teraz już.
Dobra, przejście ładnie zrobione.
Co to jest nasza baska? Dobra. To nie ty, ty!
Jaki mamy kolor, chłopie, już zapomniałem.
My jesteśmy niebiescy.
A dobra, niebiescy.
Piszę ci tam z boku.
I, a gdzie, gdzie, gdzie nasza baska jest?
Nie wiem, poszukaj.
Gdzie to jest nasza baza? Nie, no to chyba musi być nasza baza.
No z mur obronny.
To to weź. Nie.
Widzisz mnie tu na górze muru?
Dobra, nie wiem, chłopie, nie wiem, nie umiem to grać, to jest.
To się za chwilę do kogoś wpierdzielisz, a no idziesz do nas. Ale ty orientację w terenie gubisz, ci powiem.
Nie, po prostu ja, no, no w sumie tak, ale yy, ten, mm, nie wiem, <laughs>
No tak po prostu wyszło, co tu dużo mówić, widzowie.
Dobra. Trzy te, trzy, trzy, trzy trzeba sfarmić diamenty.
nie wiem, dobra, nieważne. No.
I mamy tego, coś tam. Nie wiem, coś tam mamy, ale nie pamiętam co.
Eee, do pieca nam potrzeba ośmiu, a mamy pięć, więc jeszcze trzy, no i mamy pieca.
No to ja mogę ogarnąć tutaj.
No to ogarniaj, poraszuj inne diamenty.
Dobra, to ja mam dwa teksty na odłożenie.
Dobra, ja też zaraz pójdę na miasto, jeszcze, te, jeszcze kawałek tego muru zrobię i potem też poogarniam.
No miasto, chłopie?
Bo strefa się skurcza dopiero po bed destroyu, nie? Na samym końcu. Chyba. Widzisz, Popy, ogólnie tak jak ja ten mur zrobiłem, to ty tak go musisz tam dokończyć, nie?
Wszystko wiem, chłopie, nie? Ten temat. Kupiłem tam cztery staki bawełny, nie? Na zapas. Jakby ktoś chciał. To kupić.
To jest żółci? Kurde, bym, aż bym se poraszował.
Firebola już walą. Ała.
Nie.
Ale go zrzuciłem ładnie. Ej, pomóżcie, pomóżcie, żółtych podjeżdżam.
Czekaj, bo mu...
Nie pomagam. Nie wiem, gdzie są rzuci nawet.
Biegnę.
Kurde, endstone mają, ale dobra. Help, help, help! Kurde, no skillofem dedłem, a już byłem na łóżku.
A bo ja, jestem, ja myślałem, że to ty, a to ja byłem o P P.
Ten pet mnie ten z łuku napieprza. Nie wiem, dobra, nie idę tam.
Shit the fuck.
Pierdzielę mu.
Czemu nikogo nie, nie było na bazie?
Ale dobra, porobimy, porobimy go. Bo ogólnie przypał, bo na bazę poszli. Chodźcie mi tu pomóż ktoś.
No nie no, leżę. Lepszy miecz jakiś kupić, bo przecież z tym mieczem się nie da.
Z łuku do mnie dziad napieprza. I nawet, i nawet sukcesywnie mu to idzie.
Co ja zrobiłem?
osiem golda, dwanaście irona jest jakiś lepszy miecz.
Ja mogłem to sam nagrywać, chłopie, to co ja zrobiłem... Mogę się założyć, że, tego, że tak czegoś nigdy nie zrobiliście.
Dobra, nie chce mi się tych żółtych podjeżdżać na razie.
Zero. Dobra.
Ale jestem dobry. Ej, bo tylko my żyjemy? Jak, yy, no, zieloni, biali i żółci.
White, green.
Dobra, zabijemy ich wszystkich, no. Myślę.
Gonię zielonego. Ej, a on jest full diax, a ja nie do końca.
Dobra, ty to ich, dobra, ty to jego zabijesz, ty na full decksie to on może sami. Wiesz, no. Na full może mi później.
Biali stosują naszą taktykę tej, kurde, mur robią.
Nie ma jak to niszczyć samemu sobie mosty, nie? Fireballem.
Ej, no tej! Hop tutaj jest.
Kurde! Ale, ale bym prawie doskoczył, gdyby nie mieli tak zabudowane.
No nie, no nie, no! Pety balony, mnie to denerwuje, że za mapę to można wypadać.
Dobra, będę, ja będę grał tutaj obroną, bo, bo tak atakiem to ja tu nic nie zdziałam za dużo.
A mi... Dobra, ja ich atakiem rozpieprzam wszystkich.
Oni mnie trzech gonią.
Dobra, dawaj inny miecz, nie? Bo przecież tym mieczem to ja nie umiem.
A ja tam lecę tak na jolo, albo się coś uda, albo nie uda.
Nie, dobra, wszystko wina miecza, nie?
Przestań mnie gonić, koks.
Zielonych bym porobił, w sumie to bym wszystkich porobił, a najbardziej tych żółtych skurczysynów. Przecież oni nic nie mają.
No dobra, to dawaj żółtych robimy. Gdzie, gdzie, gdzie są żółci?
Oni nic nie mają, chłopie. Dobra, dawaj tu na żółtych, widzisz Popej? Tu na prawo.
Dobra, to ich robimy na S, ja mam mieczyk, nie? No, dobra.
Dobra, mamy piecyk już na tym. Na kolejnym levelu.
Ej, weź mi dropnij bawełnę, jak masz trochę, no.
Nie mam wełny właśnie.
No właśnie też, no dobra, to kit.
Cholera jasna, a tym tutaj nie ma jak przeskoczyć, chociaż?
Ej, ba. No właśnie, nie, nie przeskoczysz tego.
Nie przeskoczę.
No to wiesz, buduj.
Chociaż? Mam tylko jedno.
No skacz, kurde. Grubasie.
Dobra, z rozpędu może?
Skacz, grubusie, bo ja...
Kurde, no jeden za daleko.
Dobra, dobra.
Dobra, ja jednak się cofam na bazę, bo trzy diaksy są.
Czy mnie zaraz zabije, nie, ten chłop?
Szkoda, szkoda ich by było.
Fireballa walnęli.
Ej, bed destroy minuta. Co, cofajcie się, bo to już nie ma sensu.
No ile T N T walili?
Ej, dobra, wy gdziekolwiek jesteście, to się wycofujcie, bo jest bed destroy zaraz.
Dobra, zdechłem, nie?
Boże święty.
Już nie wyłaź nigdzie, bo...
No.
Bo nie ma po co.
Ej, bo w ogóle muru mamy trochę mało, nie?
Nie! O, dobrze tego nie szłem.
Nie,
Zabudowujemy się całkowicie?
no, dawaj. Ale nie, da, a w sumie dach też może być.
Dobra, sandstone, e, endstone.
No to endstone, Blackstone. To jest z kamienia, nie? Dobra.
Okej, widzowie, teraz odpalamy naszą najlepszą taktykę, czyli zabudowywanie się tutaj w bazie.
Ej, bo jakieś, ej, no te cwele nas zraszyłem, nie?
Które?
No to cwele nas, żółte. Tutaj ich rozpieprzamy.
Zieloni to są. Poczekajcie, ja już No mówię, uważajcie, bo to oni mają takie...
O! Distance cztery sekundy, dobra, może się odrodzę.
Teraz się jeszcze odrodzisz chyba, czy nie?
Ale fuks. Ej, wbija nam tu! On tu jest! Śmieć. Ej, dobra, on wbił na wyspę nam. Ej, jest po prawej. I się kitra.
Gdzie po prawej?
Nie, nie uważaj!
Widzę! Pomóżcie!
Wbijamy wszyscy na niego.
Loła ma, loła ma, loła.
Dobra, leży, leży.
Dobrze, super.
Dobra, jednego mniej zielonego. No tak.
Ile jeszcze zostało? Trzech yellowów, dwóch white'ów.
I to... Chill, to wygramy to.
No.
Jak dobrze się wyskalujemy, to gitas.
No tak myślę.
Dobra. E, cztery emeraldy potrzeba na miecz diaksowy, więc sobie go zakupię.
Eee, robimy mur jakiś?
Patrzcie, patrzcie, jak żółek, żółtego porobiłem. Chociaż raz mi się udało. Z Fireballa, S.
Ej, robimy mur jakiś? Robimy jakiś chyba, nie?
Piękna sprawa.
To ładnie.
Dobra, mam pełno endstone'a, więc możemy zrobić, nie? Wars.
E, ej, strefa.
Już?
Już?
No.
Chyba, ale dobra, sobie kupiłem pełno tego.
Jasny ciul, dobra, Diamond Sworda kupuję. I w sumie to tyle. Ko-
O, kurde.
Ej, bo już to strefa idzie.
Dobra, dawaj, już uciekamy, bo strefa jest.
Bo ja nie czaję, nie? A jak się robi te? Halo.
Dawajcie, bez strefa, nie ma czasu.
Dobra, chodź, chodź, Popej.
Kurwa mówię, nie?
Uważaj, Popej tam.
Zaraz dedniesz i tyle będzie z tego twojego kupowania.
No ale mówię cię, pytam się, nie wiem, trzy razy, jak się, kurwa, zbrojkę diamentową robi.
No tam się...
No to tam wybierasz, no w tym hełmie.
No.
A macie jakieś fireball czy coś?
Mam jednego tylko.
W ogóle to, a mam rady z tym, dwanaście mam. Dobra. To z pulstafem biegam. A w ogóle nie kupiłem łuku, nie?
Nie będę go tam wdupił w tego fireballa, bo trochę szkoda. Ej, uważaj, bo ich tam dwóch jest.
Nie. Ja w ogóle fireball mi przed ryjem przeleciał.
Tak było.
Oło!
O kurde.
Pierdyknąłem w niego fireballem.
Dobra, na shifcie ja chodzę, nie? To nie będzie widział tego.
Ej, help, help, help!
Gdzie jesteś?
Dobra.
Tu jestem, z tymi żółtymi walczę.
Biegnę, biegnę, biegnę. Powiedz, czemu ty mu nie pomagasz?
Gonię go, gonię go, pomóżcie.
Dobra, bo nie myślała. To we trzech go podryw.
Ale go obiłem, pomóżcie, pomóżcie. Dawajcie, w trzech go robimy.
Dobra, leży.
Elegancko. Dobra. Jeszcze trzech gości. Ej, jeden żółty gdzieś tam zniknął, o sobie.
Dobra, ej, są tam, są tam.
Są white, a gdzie jest jeszcze żółty?
Dobra, nie wiem co, weź ich pizgaj z łuku.
Pizgam ich z łuku. Dostał.
Kto ma łuk, niechaj strzela.
Jeden spadł, jednego zabiłem. Drugiego też zabiłem.
Dobra.
Dwóch zabiłem.
Nice, jeszcze yellow. Gdzie on się ukrywa?
No to są S jakieś, nie?
Szukamy Yellowa po całej mapie.
Yellow, where are you?
Teddy. Kurwa. Ej, możemy sobie zbudować...
Ej, mi się wydaje, że on na którąś bazę uciekał.
Dawaj jakąś baskę sobie budujemy tutaj po środku, bo w tej jaskini się to budujemy.
Ale po co jak jest jeden?
Nie wiem, tak tryhardowo w sumie.
Ej, w tej jaskini go nigdzie nie ma?
Nie wiem.
Ja go nie widzę w tej zesranej jaskini.
Grubo się... Grubo... Ej, tam... Czekaj, co tam jest? Nie, dobra.
Ej, widzicie, on ma high granda chyba. Cholera jasna, dobra, Popej, lecisz po niego.
Dobra, jestem już.
Ty chłopie, gdzie on, jak on się zbudował?
Gdzie on jest?
On jest na samym szczycie mapy, to jest, to jest chuj, chuj, żeby go zdobyć.
What the fuck? Ej, ja nie wiem, czy to jest surowców.
O kurde.
Ej, on ma łuk, nie? Ja nie mam łuku w ogóle.
No nie! Chłopie, pół H P mam. Szkoda, że już fire... Kurde, że też tego fireballa zmarnowałem.
Ja mam, ale... Nie da się tam wejść, chłopie, nie?
Dawaj, dawaj, dawaj! Jest odkryty.
Bo ja łuku w ogóle nie mam. Ja nie mam łuku, nie?
A fireballa masz?
Nic nie mam.
Kurde.
No nas jest trzech, no. My będziemy się chyba dłużej trzymać.
No nie mam łuku, chłopie, nic nie mam. Ej, dobra, zaraz strefa go zeź- zeźre.
No ale i tak nie trafimy.
trzysta I Q.
Dobra, zaraz padnie śmieć, nie?
Zaraz, zaraz ten. Ja chcę to widzieć. Widzicie, widzowie, on tam siedzi na górze. No i nie będzie miał gdzie uciec, śmieciu.
Ale spel! Ale spel!
Patrz, strefa go zjada. Dobra, Popej, uciekaj.
Co?
A nie, on się buduje na bok, co?
Dobra, kurde, tego nie przewidziałem, no.
Shit.
Dobra, ty, bo... Nie zaraz.
Ale to już trzeba być gigasfelem, naprawdę.
<laughs> No to nawet nie ma jak do niego dojść, bo teraz jesteśmy od góry zamknięci.
No nie gadaj, że on wygra jeszcze, nie? To już by było chamstwo.
Macie jabłka czy nie? Jak on ma jabłka, to on wygrał.
Nie mam jabłka, jabłka już. Zeżarłem wszystkie.
Dobra, podbudowuję się do niego.
No ale... O, ty, ty jesteś ze strefą gdzieś? Ej, co jest teraz?
Jestem w strefie.
Czemu jest niebieska?
Ej, dobra, dobra, bo się ta strefa już nie powiększa.
To jest już chyba minimalna strefa.
No nie, leżę. No przecież kurwa się nie da tego cwela zabić, no.
To co teraz tak czekamy?
No nie wiem, no co.
Tak czekamy, aż on dednie, no.
Nie wiem, od spadł, zeskoczył. Nie. Co? <laughs> Nie wiem, co się... A bo to Virmax, nie.
No.
No my jesteśmy w strefie, tu na dole.
Nie wiem, jakiś chłop.
Ona się już chyba przestała zmniejszać.
No, tak właśnie się stało. Ej, to, na... Ej, to możemy na samym początku to zbudować bazę w sumie, no.
Teraz za nią już nawet wyjść nie idzie w sumie.
Nie wiem, widzę tego cwela, patrzy na dół, konia wali, nie?
Gdzie on, na... Gdzie on jest? Nad nami?
No
A, no to
Ale ani my, ale...
ewidentnie, nad tym całym tym.
jest na tym, jest budowla, ja nie wiem, zniszczył go, no, rozpieprzył go.
Ani my, ale ani oni, ale ani my, ani on nie przyjdzie.
No nie, ja siedzę przed nim, nie? Się na niego patrzę. Jak się debil patrzy.
A to może być tu remis, czy nie?
No, ej, chyba tak, no. No, może być.
Wygraliśmy grę.
Tak?
A bo nas więcej, dobra!
Wygraliśmy, no i po sprawie.
Masową wygraliśmy.
A chłop mówi, że remis.
No jest.
No jest za, kurde, win. Taki trochę naciągany, ale win.
No, masową. Siema, siema! Halo, halo.
A, z tej strony imię, nazwisko.
Dobrze, widzowie, a więc w tym odcinku to by było na tyle.
Halo, halo. Elo, elo.
Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Eee, no. Nagramy sobie już niedługo jakąś kontynuację czy coś.
No, no, no.
Odcinek taki trosze, troszkę nudny, ale też prosimy o wyrozumiałość.
No, no, no.
To tutaj kanał na YouTube jest wymagający, nagrywamy to też dość późno.
No, no, no.
Ale w końcu udało nam się wygrać.
No, ta, ta, ta. No, na pewno, no.
Wygrana trochę naciągana, ale spoko.
No, no.
A więc y, obczajcie inne odcinki, zostawcie łapkę w górę, suba.
No, na pewno. Czekajcie, nie?
No i trzymajcie się, siema!
Chwilę, chwilę.
Nara.